No dzień dobry, witam w kolejnym odcinku, już piątym naszej pięknej kariery Wolfsburgiem, piątym i zarazem ostatnim z pierwszego sezonu. Sezonu bardzo zwariowanego, dziwnego dla nas, dlatego że mamy taką sinusoidę meczu, albo gramy bardzo dobrze, albo gramy tragicznie. No i na razie to nie wygląda za dobrze, ale wygrywamy, Arnold z golem. Silva wchodzi, wow, pierwszy mecz Silva trochę lepiej, 6-1. No ale Silva chyba pójdzie na wypożyczenie. Ale chyba znaleźliśmy lekarstwo na środek obrony, to jest Grek plus Sutalo. Ale dobra, wraca do naszego składu, zagrał Svanberg dwa mecze. Cieszy mnie to, ale no już koniec tego dobrego. Bo wraca Lovro Majer. Majer, dobrze, Lovro. Więc no. Pierwszy mecz, no, czyli dwa mecze, 2, 6 punktów. 3 gole strzelone, 1 stracony, fajnie wygląda. Ja się napiję jeszcze, o Jezus. Czekajcie. Arnold, Sutalo, kto był trzeci? Baku, trzech naszych piłkarzy drużyny tygodnia. A Freiburg jest na 16. miejscu. Co tu się wydarzyło właśnie? I Svanberg i Arnold. Svanberg wszedł, jak wygląda Wind słabiutko, Amoura słabo. I Kamiński słabo, czyli będzie robić zmiany. Wind, zamiana mecza. Gramy z Borussią Dortmund, to tak 2 na 10, tak. Byśmy tak naprawdę poszli po bandzie. Bo nie możemy. Dobra, tak zagramy. Amoura, masz mecz, który musisz wykorzystać. Jaki był wynik poprzedniego meczu? Bo my teraz remis 2-2, a w tym było 4-2. O Jezus, ale 4-2, 4-2, 2, no tak 2 na 10. To jest fajna w ogóle rzecz, co dodali, więc tu plus i props dla EA. Dobra. Gramy z Wolfsburgiem. Nie, Wolfsburg z Wolfsburgiem, Maciek brawo. Gramy z Borussią Dortmund i remisujemy. Arnold z golem. To mnie przyszedł Silva kolejne spotkanie. Ale Silva musi na wypożyczenie, bo wygląda to słabiutko. On dostaje szansę, ale on wszystkie szanse marnuje. Nie wiem, to jest piąty, szósty jego mecz. No i te szanse nie są zbyt dobre. On te szanse marnuje.
Dobra. Więc on pójdzie na wypożyczenie, no to tak jak mówiłem, trudno. Kalendarz, kalendarz, kalendarz. Czy to jest ostatni mecz, czy przedostatni? Nie, to jeszcze dwa mecze mamy, więc musimy walczyć jeszcze. Jak wygląda nasza akademia? Phil Werner wygląda na takiego bardzo dobrego. No i mam nadzieję, że... Czekajcie, co tu się stało? Czemu u niego tak... No ten Werner to tak naprawdę, w niego można trochę pobawić się. Z Hoffenheimem gramy przedostatnią kolejkę. O, ale w mikrofon uderzyłem. No i Hoffenheim. Majer, czemu to, ale remis. Ale remis jest dobry, bo chyba to nam daje już granie w europejskich pucharach. Chyba już nie spadniemy. Poniżej Ligi Europy. To jest coś, na co ja bardzo liczę. No to naprawdę wygląda dobrze. I chyba go zostawi. Chyba on zostanie przez nas wykupiony, ale chciałbym, żeby on był skrzydłowym. Nie liczę na niego jako napastnik. No kończmy ten sezon z Borussią Mönchengladbach w tym składzie, jaki mamy. Bez żadnych zmian. Oj, przegrywamy zakończenie sezonu.
Oj, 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 czy my spadliśmy? Oj, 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 zakończyliśmy mecz tragicznie. Kane zawodnikiem sezonu. O, Bayer Leverkusen drugi raz z rzędu wygrywa ligę. Fajnie, niech mi się to nie ten. Aha, no to fajnie, zamieniliśmy się po prostu. Proszę, nie gadajcie mi, że myśmy spadli. No to fajnie. Wolfsburg nasz wyprzedzi. Mamy... Czy mamy UEFA Europa? Czekaj, UEFA Europa League, UEFA Conference League. Czy my nie będziemy następnym sezonie grać w europejskich pucharach? Najprawdopodobniej wypadamy z ligi, z europejskich pucharach, chociaż nie wiem. 15 zwycięstw, 8 remisów, 11 porażek, 49 goli strzelonych i 46 straconych. Nie mamy aż tak dużo goli, bardzo mało mamy goli strzelonych. A spada Holstein Kiel i St. Pauli. Augsburg grał w barażach. Jeżeli ktoś z Augsburga spadnie, jeżeli Augsburg spadnie, możemy kogoś od nich wykupić. No to idziemy w zespół. Nie popatrzymy. Müller zagrał w 3 meczach. Bez szału, bez historii Grabara. 10 czystych kont widzę. 6,63. To już naprawdę wygląda fajnie. Jestem z tego zadowolony. Nie grali. Rogerio zagra 7 meczy. No, 3,20. Jako taki zmiennik Brazylijczyk może być. Tutaj nie grali chłopak. To laguje bardziej inaczej, to tak wolno chodzi. Szwajcar zagrał 18 meczy, ale słabiutko. Widzę 51. Wawro zagrał 8 meczy, widzę również słabo. Jest na wypożyczeniu, słabiutko. Nasz Sebastian zagrał w 25 meczach, 6-0-9. Okej, nie było źle. Sutalo 19 meczy, 6-37. No to już pokazuje, że to jest lider naszej obrony. Grek 64. W tych meczach, które potem zaczął grać, wygląda świetnie. Maile 6-47, świetnie, jestem zadowolony. Baku 6-22, mogło być lepiej, ale było gorzej na początku. Fischer pograł, no ale też nie zwojował, 13 meczy. Arnold 34 mecze w lidze, 9 goli, 3 asysty. No to jest nasz lider, on tutaj zostaje z nami, to jest kapitan. Uskan 27 meczy, 61, więc pod rozwój czy pod odbudowę go wydaje mi się, że dobrze. Kamiński 24 mecze, 2 asysty, 6,37. Okej, ale aczkolwiek brakuje liczb. No Paredes tutaj nie, w innej karierze widzę Paredesa, będziecie wiedzieć w przyszłości. Gerhard 6 meczy. No Gerhard 5 bramek 1 4. No Gerhard zrobił taką robotę, że jasny gwint. Svanberg 22 mecze, bramkarz Svanberg to jest taki zmiennik, który Gerhard i Svanberg to są dwóch zmiennicy, którzy grają dużo i to mnie cieszy. Majer 9 goli i 5 asyst, 32 mecze, 8 bramek, 3, 5, 7, świetnie wygląda. O, zagrał w Ranks bardzo malutko.
Wimmer 9 goli i 4 asysty, 60 widzę. No pod koniec się odbudował. Silva 8 meczy, 5,82. Tragiczny transfer. 8 meczy dostał szansę i nie wykorzystał żadnej. Mecza 9 goli widzę. W 21 meczach widzę 7 bramek, 60 nie wygląda źle. Wind 2 gole, 2 asysty też słabiutko. Bernes ma 1 bramkę 7,40. Almora 19 meczy widzę 3 bramki na start. On nie wygląda źle. Więc tak to wygląda. Nie kończymy ten sezon. No trochę niezadowoleni, bo nie osiągnęliśmy tego, co chcieliśmy osiągnąć. A czekaj, zespół tygodnia. Może będzie tutaj zespół sezonu, podsumowanie? Drużyna rozrywek. Ja już nie wiem. Jest już pokazane? Zespół tygodnia, ale no nie ma na razie. Nie, chyba nie ma nigdzie napisane. Nie ma chyba drużyny sezonu w Bundeslidze. Albo że będzie, dopiero zobaczymy. A czekaj, menadżer miesiąca. Ja pierdolę, bardzo gra Champions League. Jezus Maria. Trimmel dalej gra. Czy jest już drużyna sezonu? Czy ona w ogóle pojawi się? Czy jej nie będzie? Nadal jej nie widzę. Chyba jej nie będzie. No szkoda, bo chciałbym zobaczyć, czy Grabara na przykład był gdzieś blisko. No nic. Może gdzieś to jest, tego nie widzę. Kończymy ten sezon na 7. miejscu. Tutaj trzecia runda. Fajnie to jest pokazane. Faza grupowa. To jest ona też na wielki plus. No nic. Baraże Augsburg zostaje, widzę. Ty, ale Kolonia nie awansowała. A w Kolonii jest tam kilku ciekawych piłkarzy. Drugi sezon w drugiej Bundeslidze. No, jak ci zostali niektórzy na jeden, zrozumiem, ale na dwa. Więc z drugiej Bundeslidze nowe SH nowe ze Stuttgartu. Tfu! Z Kolonii będziemy kogoś brali.
No więc to naprawdę jest dobry klub do podchachmicenia kogoś tak bardziej, bo jest na moim żargonie. Być może kogoś tam znajdę. A jest tam kilku ciekawych piłkarzy. Boże, Behrens, idź mi i nie denerwuj mnie. To w ogóle jest ciekawy piłkarz, nie wiem, czy słyszeliście, co zrobił. Nie podpisał koszulki LGBT czy coś tam zwyzywał, więc Sigma. Znaczy co? Dobra. Trzeba tutaj tak, Perwan. Dobra, niech to się przewinie o ten dzień, dwa. Dobra, przewinęło się. Na transferami zajmiemy się w kolejnym odcinku. W tym zakończymy sobie piłkarzy, zostają Müller, Grabara, przepraszam, Schulze zostają. Koza, Koza Sports, czy Koza Gład, czy Koza z nosa? Nie wiem, pomyślimy. Rogerio ten. Nie mają zdjęcia na listę transferową, nie wygląda zbyt dobrze, do widzenia. The Seeker, Jens, Bornow, Sutalo. To jest dwójka podstawowych. Ty idziesz, ty jesteś najstarszy z nich? Jensa sobie zostawię. Ty idziesz na listę wypożyczeń. Zamiana. Maile na jednej stronie, na drugiej Baku. Fischer nie jeden, Arnold zostaje. Kamiński zostaje, Paredes. Do widzenia. Gerhard zostaje, Svanberg zostaje, Majer to to samo. Alster Wransk na wypożyczenie. Dardej do wypożyczenia. Wacław Cerny. Będziemy myśleć. Wimmer zostaje. Nasz Gabriel Silva, który w ogóle nie wykorzystał swoich 8 meczy. Mecza. Jednego. O, ktoś pisze. Tiago Thomas. A ty, ja bym za Winta dostali finanse. Ale wiecie co? Czemu on mecza jest droższy? Czemu on jest droższy, a to samo pod Niemcem jest? Dobra. Winda będziemy sprzedawać. Pieniądze będą potrzebne nam. To jest u nas najdroższy. Wimmer, potem jest Majer, Meczo, Sutalo, Arnold. No Wind jest, ale nie jest w tej topce. Więc tak to wygląda. Póki jeszcze tu jesteśmy, to będzie krótszy odcinek, ale chciałem, żeby ten jeden był taki krótszy. Zajmijmy się kontraktami.
Arnold jest do podpisania. Więc ponegocjujmy kontrakty. Czekajcie. Kto nas najwięcej zarabia? Arnold. No i Arnold jeszcze na 2 sezony będzie najwięcej zarabiał. No jestem ci w stanie. Ale nie tak dużo, tylko gdzieś tutaj. Kluczowy 2 lata. Mi to pasuje. Mecza, dobra, kontrakt. No czemu mi się to od nowa muszę coś kupić, nie wiem co. No nawet zbyt dużo nie dostaniemy, więc 37 ważny. Przynajmniej będę miał spokój na kilka sezonów z nim. Jego można wypożyczyć, żeby wrócić, żeby go spieniężyć. To jest big brain i big pomysł. Dobra. No i na... O, rotacyjnym chcę być. No to spoko. To mi pasuje. No i Wind, wiecie co? Spróbuję z nim przedłużyć, tylko żeby jego wartość podbić. I 40 milionów. No jeżeli ktoś nie płaci na niego 40 milionów, to się go bierzcie. Dobra. Jak wygląda zespół? Gdzie są największe braki? No napastnika będziemy jeszcze 3 mecze będzie podstawowym, czy będziemy szukać nowego napastnika? Znaczy napastnik tak jest, bo chcę sprzedać go. Kamiński. Trzeba kupić skrzydłowego, trzeba kupić jednego pomocnika. Nie, obroną się w tym sezonie nie zajmujemy, zostawiamy ją tak, jak widzicie na załączonym obrazku, czyli maile, Grek, Sutalo, Baku. No i na bramce Grabara, więc kilka pozycji jest do wzmocnienia. To są bardzo potrzebne, bo to jest już nasz drugi sezon. No i w tym sezonie jakie mamy w ogóle zadania, bo ja rzadko patrzę na zadania. Ocena czekaj. Gdzie jest ten zadania? Centrala? Zobacz wszystkie zadania. O, nie, to nie tu. O, Jota w Juventusie. To jest dopiero ciekawe. Biuro. Zadania, o. Rozwój młodzieży niski, finanse. Sukces. No, Champions League, o kurde. I DW Pokal 1/8. Europa League półfinał, czyli gramy w Europa League. Okej, czyli jesteśmy w stanie albo wygrać Ligę Europy, albo spaść do Ligi Konferencji. Ale mamy europejskie puchary i w tych europejskich pucharach chcemy coś osiągnąć. Jak wyglądają nasze młodziki? Werner widzę, że się rozwinął już o naprawdę fajny potencjał. Ale umówmy się, że ci, którzy wyglądają słabiutko, no nie oszukujmy się, no nie chcę takich.
Więc tutaj zrobimy sobie czystki. Tego Calvo zostawimy, bo nie wygląda źle. Nie no, Finland, no sorry, ale to nie jest overall na bycie piłkarzem. Znaczy na bycie piłkarzem to tam, wiesz, to palicho, ale no nie na Wolfsburg. 205 cm? Chłop, co wygląda... Ja pierdzielę. No przy Wernerze to on już gigantem jakimś. Dobra, trzeba sprowadzić jakiś... No nie mogę, bo jest za mało, no dobra. No to dajcie mi jeszcze jakiego, nie bawili się w skauty jeszcze. O, ale dali 5 na 5. Hopie, jedziemy do Europy. Ty, jak zajebiście dodanie, trzeba klikać 50 razy po wszystkim. To jest na wielki plus, dobra. To ile tych pozycji mogę wybrać? Czy muszę wybierać wszystkie? Czekaj, domyślne. Dobra. Niech się jeden zajmie calutką. Lewą stroną. Pomiń, rozpocznij. A niech się ten zajmie lewą. Tu zatrudnimy. Mamy... O Jezu, jakie mamy pieniądze. Czecha zatrudnimy. On pójdzie do... Stwórzmy polskiego jakiegoś... Stwórzmy jakiś polski nowy talent. Też na 3 miesiące, ale tu się zajmiemy SPO, bramkarz. Nie, bramkarz mamy. Tu się zajmiemy SO. W sumie niepotrzebne. Zajmijmy się napastnikiem. Zajmijmy się SPO. Dalej. Ej, czekaj, ja chcę więcej. Halo, ile mogę? 4 mam. No to S, no dobra. No i pomiń to i rozpocznij. Tutaj mamy LOL, PLS, tu mamy SPD, SP, SPO, Jenkę, dobra. No i ostatni. No, jakiś taki 2 na 10, chłopie jesteś, ale dobra. Znowu wiecie, że ty możesz być i ty gdzie pojedziesz? Ty pojedziesz gdzie, bo ja nawet nie wiem. Turcja to jest jako Azja czy jako Europa napisana Turcja? No Turcja teoretycznie z Azji, dobra, Turcja. No to ty jedziesz do Turcji i tu się zajmiemy bramką. Ha, czyli jak wybiorę bramkarza, to już więcej nie mogę. A nie, mogę. No z jednej strony to jest głupi. Nie, czekaj. Kurde.
Czyli trzeba tak, nie można, kurde. Dalej. No jakie to jest dziadostwo. W zasadzie zepsułem, bo po co ja szukam skrzydłowych, jak my gramy na takich, no ale no dobra. W sumie to nie przemyślałem, bo tu mam LP, LS i LO, tu mam SPD, SP, SPNK, tu mam PO i PP. Dobra, no to w jednej tak nie przemyślałem. Więc mamy ogarnięte kilka rzeczy, no i 23 minuty się też tu stworzyło, więc ja wam dziękuję za ten materiał i widzimy się w kolejnym odcinku, już odcinku transferowym, więc ja wam życzę miłego dzionka, nie wiem kiedy to wrzucam, bo nagrywam trochę na zapas, więc nagramy trzeci odcinek na zapas i mogę chwilę mieć spokoju od tej kariery, więc ja kończę to, szukam kogoś z kolonii, czy jest jakiś piłkarz do kupienia i widzimy się w kolejnym odcinku, więc co, do następnego, trzymajcie się, nara.